Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony shadowgxt, to jest The Forest. Sorry, naprawdę bardzo, bardzo przepraszam za ostatni całkowity brak odcinków z tej gry, tak? Ja rozumiem, jeżeli ktoś chciał obejrzeć sobie tą grę i, i, i czekał na nią u mnie na kanale, to ja bardzo, bardzo przepraszam, ale troszkę jest to moja wina ze względu na brak czasu, którego ostatnio mam, no, yy, powiedzmy ilość deficytową, ale troszkę jest to wina mojego programu do nagrywania, ponieważ ja The Forest wam już nagrałem. I The Forest yy, by nawet poleciało na kanał. Tylko że nagrał się sam dźwięk. To, co wam kiedyś mówiłem, yy, program czasami nagrywa mi sam dźwięk, całkowicie bez obrazu. Jest... Wow! Ciekawe, czy wy też widzieliście tego laga. Miałem takiego strasznego laga. Jak to drzewo spadało. Dziwne. Czegoś takiego nie doświadczyłem od bardzo, bardzo dawna. <clears throat> Tak, podczas ostatniego nagrania yy, odwiedzali mnie yy, wszystkiego, każdego możliwego rodzaju yy, stwory. Odwiedzały mnie. Odwiedzały mnie yy, te jaskiniowe, te takie matki, odwiedzało mnie ten ojciec jaskiniowy, odwiedzało mnie yy, ten taki, odwiedzał mnie ten taki wielki, przeogromniasty, straszny stwór, którego się znajduje wewnątrz tej, tej takiej, yy, nie wiem jak to nazwać, dziury. Te wszystkie stwory mnie odwiedziły, większość z nich na odcinku pokonałem, poza tym dużym stworem. Jego nawet nie zauważyłem do końca. Znaczy tak kątem oka go widziałem, a, ale yy, zdupiłem, tak? No nie chciało mi się z nim już walczyć, no ludzie, pokonałem chyba z <clears throat> cztery pięć stworów poprzednim razem. <clears throat> Więc no ciut za dużo by było, jakbym walczył ze wszystkimi. O. Skasowało mi się! Sufit mi się skasował! Ja cały sufit sobie stworzyłem, żeby mi się ten... Że, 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 że no... Żeby móc sobie wybudować. No nie. Jakie mędowate. Podłoga. No C. Na całości. No i gdzie ty mnie ją położyłeś? Na pod nogi?
No gdzie on ją podłożył? Pod nogi? Cymbał jeden tępy. Custom floor, czyli podłoga. I buduj. Gdzie ty ją masz? No pod nogami ją debil rozkłada. Na górze! Cymbale. Postawił jedną deskę. Idiota. Dobra, yy, w grze... No, kolejna, jedna deska. No i co ja mam zrobić? Mogę sobie ją tak po prostu rozłożyć? Że zacznę sobie ją budować tutaj i sobie ją tak porozkładam, czy nie? Bo mogę. Tak, i w tą stronę. Czekajcie, żeby ładnie było. Żebyście byli ze mnie dumni. Mniej więcej gdzieś tak. Tak. I w tą stronę mniej więcej gdzieś tak. Ale żeby nie wyszedł. <clears throat> To sobie podlezę od tak. Nie, bo teraz mi znikło jedno. Tak. Jest za daleko? Jest za daleko. A mi się zrobił ładny daszek. To mi to nie będzie przeszkadzało. Daszek mi nie będzie przeszkadzał. Im większy daszek, tym mniejszy ptaszek. Nieważne. Takie tam powiedzenie mojego kolegi. Dobre. Tak do końca. Tu. I teraz jak sobie zacznę... Ło ludu bozy, a to wszystko było już zrobione. To... No i znowu drze ryja. No i przylazło kolejne i będzie drzeć ryja. No i, i, i znowu na odcinku jest tego wpierony. No i co teraz? Wyjdzie to mnie, czy to nie wyjdzie mnie? Tak? No ale co, jak ja teraz idę w tą, to mi się usuwa. Głupie. No i co? No i nie wyszło, wdupiło. Uludu! A tam jeszcze lata i drze mordę. Dobra. Yy, nie mam pojęcia, jak to zbudować. Nie mam pojęcia, jak to zbudować i nie mam pojęcia, dlaczego gra się uparła i nie chce mnie wybudować. Jest! Siadło! Siadło! Widzicie? Siadło, siedzi, jest. Nie ma mówienia, że nie ma. Zapisujemy. Dobra. Był patch. Od patcha nie nagrywałem. Sprawa wygląda tak. Doszło coś takiego jak to. To jest kołczan. Dzięki temu możemy nosić dwadzieścia dodatkowych strzał. Chyba. I doszło Coś takiego, do czego mi brakuje króliczych skór. Buty doszły. I teraz, nie wiem czy uwierzycie, można... Czemu mi się wydawało, że ja mnie coś w chałupie łazi? Można chodzić w butach. Można sobie zrobić buty z królików i można chodzić w butach. Buty się robi z skór królika i z liny. Gdzie jest baba? Tu jest babsko. Chyba się mi udało ją zaciupać i nie zniszczyć płotka. Haha, ale fajnie. Dobra. Bo to głupio zabrzmiało, jak ja się z tego zaśmiałem. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie ty żeś poleciał? Tu poleciał! A mnie minął. No i widzicie, oni czasami tacy głupi są. Dobra. Poszukaliby my królika. Nie mam nic przeciwko znalezieniu królika w tym odcinku. I zabicia. Potrzebuję tylko jednego. Nie, dobra, już mi się... Przyzwyczaiłem się do Dying Lighta. I sobie kliknąłem Q, żeby znaleźć zwierzynę. Ła! Prawie. Królik! Taś, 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 taś. Królik! Taś, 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 taś. Króliki! Jest! Był królik! Była menda głupia mała! No i zwiał mi. Króliki! Dobra, szukamy. W lewo. Lizard! A jak tam z lizardami u mnie w ekwipunku? Mało ich. No i mamy lizarda. Yy... Znowu Q! Ja pinkole. Ciężko jest się czasami przestawić z gier. Króliki. Króliczki. Taś, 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 taś. Nawet ja mam królika. Właściwie to nie. Źle mówię. Ja nie szukam królika, ja szukam zająca. Jest! I mamy zająca. Ja nie szukam królika, ja szukam zająca, bo króliki są udomowione. A zające to są te takie przygłupawe. Zające to są po prostu nieudomowione, tak? A króliki są udomowione. Raz, dwa i mamy buty. Rabbit fur boots. I mamy buty. Ej, ale ty nie miałeś brać kamienia, tylko miałeś sobie ubrać buty. Wiesz? Stary.
I nie wiem, co one dają. Są ładne. U. Chyba kogoś upiekli. Są ładne i chyba na tym koniec. Nie, na, na serio, po prostu nie wiem, co dają buty. Nie, nie zwróciłem jakoś uwagi na to i nie przykuło to mego zbyt dużego zainteresowania. O, można szybko kłaść ten. Trzeba wychodzić do samej góry, wystarczy tyle. Okej. Mm. Więc sporo roboty będzie z górnym piętrem. Tam, jak widzieliście, dalej jest do budowania te wieżyczki. Ostatnim razem niewiele zbudowałem, ponieważ goniłem za królikami. Tak jak widzicie, ile teraz zajęło mi złapanie jednego królika, to poprzednim razem złapałem ich z cztery, pięć? Chyba coś koło czterech, pięciu. No, więc yy, możecie zrozumieć, jak wyglądał odcinek. Biegałem po lesie, zabijałem króliki. Yy, jeszcze znalazłem takie jedno miejsce, którego tam kiedyś wcześniej szukałem, bo yy, no, postawiłem sobie tam budowlę i mi się cały czas wyświetlało, że potrzebuję tam zanieść yy, kawałki drewna. Czemu sto czterdzieści dziewięć kawałków drewna? Czemu sto czterdzieści dziewięć kawałków drewna? Mam nadzieję, że to ja jęknąłem. Łosy mi tu latają. Albo muchy. A nie, to muchy. Bo do tych cielsk przylatują muchy. I ponoć, że można... O, coś mi wyskoczyło, jakiś błąd. Yy, wolę to sprawdzić. Ostatnim razem, jak mi wyskoczył taki błąd i sobie tego nie sprawdziłem, skończyło się to tym, że wyskoczyło mi, że mój program nagrywania ma jakiś tam problem i po prostu przestał nagrywać, tak? A ja sobie dalej gadałem, wydawało mi się, że cudownie nagrywa, wszystko jest wspaniale i tak dalej, a tu luj. Ni. Gra mnie miała gdzieś. Jakiś błąd, sprzeczność gry z programem, nie wiem, w jakiś konflikt weszło. Zaczęły się napierdzielać na pięści czy coś w tym stylu. Dobra, musimy sobie sprawdzić, co ja zacząłem budować. siedemdziesiąt dwa kawałki drewna potrzebuję tam na, <clears throat> na górę, tak? To wiem i tego jestem pewien. I to mamy załatwione. Ale na co mniej więcej tego drewna? Tutaj mi się wyświetla sto czterdzieści dziewięć. A sto czterdzieści dziewięć to jest nieco więcej niż siedemdziesiąt dwa. Jak czasami się zawdzieje o takie tacki czy o cokolwiek, to to dziwny dźwięk wydaje. I Hmm. Aha, dobra. <clears throat> Skończyła się... Yy, skończyłem fabułę The Following, tak? Nagrałem, spamowałem odcinkami, poszło ich dziewiętnaście, dwadzieścia, bo, bo dwa różne rodzaje zakończenia. Jest jeszcze trzecie zakończenie, o czym się dowiedziałem. Hmm. Chyba je nagram, tak? Nagram chyba też to trzecie zakończenie. Yy, nie mam zielonego pojęcia po co. Tak, tylko. Yy, dla widzów The Foresta, a tych, którzy nie oglądają The Following, to od razu będziecie wiedzieli, jak to się zakończy, ponieważ wam teraz zdradzę. Jest takie samo jak pierwsze zakończenie, które wybrałem. Po prostu wysadzamy atomówkę, tak? Tylko że można to robić bez wykonywania jakichkolwiek misji w grze. Ło! Koledzy! Ostatnio ich z łuku zastrzeliłem. A właśnie, odkryłem, że łuk jest y, dość O P. Bo pozwolił mi y, maciurę zarąbać dość szybko. Ło! Zaszli mnie. Odsuń się! Głupia babo. Bierz miecz. No chodź tu. Nie będę cię w pobliżu chałupy bił. I ją rozwalisz. Ja wiem, jakie z was hultaje. O, dobrze, z prezentem przyszedł. Widzicie, ale oni są kulturalni, tak? Oni przylezą przynajmniej z prezentem, coś zostawią, podziękują za gościnę, za przywitanie, tak? A są za to takie luje niekulturalne, wbijają się na chama, na zbity pysk, nic ze sobą nie przyniosą, nic nie dadzą. No, bezczelni są niektórzy. Yy, co, jest coś jeszcze dodane w tym patchu. Do budowania coś jest dodane jeszcze. Można by na to zerknąć. Teraz mi się przypomniało. O, tam łazi. Zaraz go będziemy gonić. Do budowania coś jeszcze było dodane. Już sobie sprawdzę. Od samego początku. Ogniska były, to było, to było, to było. A, chyba sanki poprawili. A nie, to już wcześniej poprawili wygląd sanek. To było, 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 było. To, że w sufitach można robić dziury, to też już było ostatnio. To, że te inaczej, ten z kości inaczej wygląda, to też było ostatnio. Eee, Sap kolektor, takie pierdoły. Aha, yy, to nie pamiętam, ale to chyba też było ostatnio, że jak się zwali drzewo, to wszystko, co jest na drzewie, też się rozwala. Eee, z łóżkiem to na pewno było ostatnio, że coś tam zmienili. Te dwa rodzaje lamp to też już były. Wall planter! O, tego chyba nie było. Tego chyba nie było, że się buduje na tym. Sticky, szesnaście sticków potrzebuję. Ja tutaj gdzieś tego nie budowałem? O właśnie, tutaj to budowałem. I się buduje coś takiego na ścianie i chyba można sobie w tym... Ale udar ryja! Co mu się dzieje? Chodź tu, to dostaniesz!
Dla każdego przyniosę. Po ryju każdy dostać może. Jeden lepiej, drugi gorzej, ale każdy dostać może. Ha, oberwał królik. Nie udało mu się uciec. Yy, dobra, mam sześć na sześć, mam, okej. Czyli mam tyle patyków, co potrzebowałem, nawet dziesięć mam, bo już mi więcej nosić nie pozwala. Kamulca sobie wziąłem. Mm. O! A pókiego grzyba mi pięćdziesiąt kamieni, co ja buduję? Gdzie, co, jak, dlaczego? Aha! Bo ja tutaj całą górę zacząłem. Właśnie na tamtym odcinku ja całą górę zacząłem budować. Ja tutaj płotek sobie z kamienia budowałem. Ja już ściany stawiałem. Ja tutaj mnóstwo rzeczy miałem zrobione. Teraz to do mnie dotarło. O, nawet dwie rzeczy można zasadzić, fajnie. Teraz to do mnie dotarło, ile mi ta gra usunęła. Będzie trzeba sobie sprawdzić, czy na innym save'ie ja tego nie mam. Ale dobre. No to jesteśmy trochę w D. Troszkę głęboko. Także gębą wychodzimy. Chyba że mi to gdzieś tutaj na dół zrzuciło. Nie widzicie gdzieś tutaj na dole czegoś takiego? Nie. Nie. Nie, gra mnie nie wyciulała. Znaczy no, wyciulać mnie wyciulała, tylko nie przerzuciła mi tego nigdzie. A co się ostatnio zastanawiałem, gdzie mi flagi wjebało? Zobaczcie, że mi została tylko jedna flaga. A latałem ostatnio jak głupi poparzony z dupą na wierzchu, żeby te flagi odkryć, o co z nimi biega. I nie. Stawiam sobie nowe flagi i mi ich nie zaznacza. Jeżeli ktoś z was chce mi, robić ze mnie idiotę i, i, i się mnie spytać, yy, czy sobie sprawdziłem yy, w opcjach. Yy, tak, sprawdziłem w opcjach. To nie jest wina moich opcji, yy, że sobie wybrałem tam, żeby mi się nie wyświetlały. Po prostu się coś zjebało. No, więc yy, nowe rzeczki, nowe rzeczy, kołczan, budki, więc trzeba zabijać króliki. Yy, inne nowe rzeczy. Yy, gra robi częściej wciula, jak widać, bo mnie usunęła wszystko, co ostatnio zrobiłem. Znaczy prawie wszystko, co ostatnio zrobiłem, bo kołczan mi został, a Czyli ekwipunek mi został, czyli dowód na to, że robiłem mam. Tylko gra mnie wyciulała w ten sposób. Łodzio! Ale zapolowałem na królika. Że mnie usunęła wszystkie y, rzeczy, które zrobiłem chyba na mapie. A, a drwa poznikały, co nie? No, także no. No, ten teges, no. Chyba że gra stwierdziła, że yy, mam jakiś problem tutaj z piętrem. Jeżeli się okaże coś takiego, że nie będę w stanie wybudować tego piętra tutaj, czy coś, no to zrezygnujemy z tego planu, tak? I, i będziemy lecieć dalej tam, dalej, dalej tymi płotkami, czy tymi płotkami, murkami i tak dalej. Zobaczymy. Jeżeli przy następnym wczytaniu gry, przy następnym odcinku okaże się, że okaże się, że yy, no, mam jeszcze jakieś głupie rzeczy, których nie mam, a mam je zbudować, no to będziemy się zastanawiać. To będzie trzeba się dobrze zastanowić, co dalej. Co z takim fantem zrobić. No, więc w następnym odcinku myślę, że pociągniemy sobie to tutaj dalej i pogadamy, pokonkludujemy nad sensem istnienia w takim miejscu. Porozmawiamy sobie z naszymi sąsiadami, którzy coraz częściej nas odwiedzają. No i... I z mojej strony to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Z tej strony był shadowgxt, to jest The Forest. Już mi się wszystkie gry mylą. To jest The Forest i próba ogarnięcia tego, co się dzieje w tej grze. Próba obniżenia ilości bugów. Ale dziwne małe drzewka. Obniżenia ilości bugów i rozwinięcia naszej chałupki do końca. Na razie. Cześć!